Dzień dobry. Dziś pokażemy Państwu nową, wyjątkową inwestycję, którą zrealizował nasz światowy włodarz stolicy Rafał Trzaskowski. To ta publiczna toaleta, która stanęła w warszawskim Parku Skaryszewskim. Ale nie jest ona popularna ze względu na jakieś swoje wyjątkowe właściwości. Stała się medialna, bo jej budowa trwała, uwaga, aż trzy lata i pochłonęła sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tak, dobrze Państwo usłyszeliście. Ten miejski szalet kosztował grubo ponad pół miliona złotych. Toaleta została zrealizowana w wyniku głosowania budżetu obywatelskiego, ale oczywiście za jej faktyczne wykonanie odpowiadały służby podległe Trzaskowskiemu. I tak właśnie realizuje się inwestycje w stolicy. Ta toaleta dołączyła do innych tak wspaniałych inwestycji jak Muzeum Sztuki Nowoczesnej czy Wielkie Jajo za dwieście tysięcy złotych, które postawiono na jednym z placów. Tak się właśnie wydaje nasze, podatników, pieniądze. I ten człowiek chce być prezydentem Polski, jak nie potrafi zarządzać Warszawą. Kabaret. A co Państwo sądzicie o całej sprawie? Napiszcie w komentarzu, czekam na Wasze opinie. Serdecznie zachęcam do pozostawienia reakcji pod filmem, subskrypcji kanału i włączenia powiadomień. Do usłyszenia ponownie.